No witam, no witam. Expi właśnie do, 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 do hmm, T siedemdziesiąt. Bardzo wolno to idzie. <clears throat> Cholernie wolno. Dostaje się mało expa. I tak już sobie wbijam i wbijam i wbijam ten czołg chyba za dwie godziny. Jakoś tak słabo. Ale co muszę powiedzieć, to T sześćdziesiąt jest zwinnym pojazdem i, i, i fajnym. Fajnie się nim gra. Mimo że jest miękki, ale naprawdę można bez problemu niszczyć pojazdy przeciwnika, nawet te trzydziestki czwórki. <clears throat> Seria taka czterdziestu sztuk po przodzie, T trzydzieści cztery. Naprawdę robi, robi ładne spustoszenie. Postaram się to pokazać. Aczkolwiek nie obiecuję, że, że się uda cokolwiek zrobić tutaj. <clears throat> Dobra. Coś mi dzisiaj haczy, te F P S-y mi spadły. Znaczy się, może być to dużo ludzi, bo ostatnio jak grałem w, w takich rannych godzinach, to nagrywałem na Full H D nawet, spróbowałem sobie i szło normalnie, tak więc to będzie pewnie przyczyna dużej ilości ludzi grających. No i oczywiście serwer jest oddzielny niż w War Thunderze, to jest inny pod czołgi serwer, tak więc nie ma się co dziwić. Kurczę, uda mi się coś tutaj zrobić, czy też nie? O, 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 sto dwadzieścia dwa tam stoi, niedobrze. Dobra, wycofka. <clears throat> No i coś tam żeśmy mu jakąś krzywdę wyrządzili. No ale stug tu jedzie, co mnie w ogóle nie cieszy. I to będzie jeden strzał teraz po mnie. O, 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 nie ma się gdzie wycofać teraz, ale pipa blada. No właśnie. Zabita załoga. Za dużo ich pojechało. Sztuki są naprawdę dobre z tymi armatami. No i tak. Wróć do hangaru, bo już nie mogę nic zrobić. Jedną bitwę mogę jechać dwoma pojazdami, inną jednym pojazdem. Nie wiem, od czego to jest, dlaczego to tak jest. <clears throat> Trzeba będzie zobaczyć dokładnie, co oni tam piszą o tych, w tych patchnotach. No i cóż, jeszcze raz muszę tym pojechać, no bo co zrobię? No nic nie zrobię. Hmm, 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 hmm. No i dzisiaj jest wyłączona właśnie ta jedna z map. No. Dobra jest. Fik-mik, fik-mik. O, nieładnie. Bardzo nieładnie. Dobra, mamy artylerię, której użyjemy. No właśnie, teraz znowu mogę jechać. Dobra, mm, tutaj popracujemy inaczej. Spróbuję się wbić środkiem. O, już coś migło. Tam też. Będę napieprzał do nich z przeciwpancernych. Spróbuję tego objechać. O, raczej mi się już nie uda.
Ktoś go tam zmęczył. Dość mocno. To jest taki fajny wóz wsparcia, można powiedzieć. On służy bardziej... Super. Służy bardziej na... Oho. Oho. Magazyn amunicji poszedł. Ach, no tak. Jakby to nie było. Ale go obłożyłem tam. No teraz ten mnie obłoży. O, ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Dobra, spróbuję się naprawić. Chociaż wątpię, żeby to było <laughs> możliwe. Chociaż żebym przeładował. Proszę bardzo. T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem został zniszczony. Dobra. No to już raczej nie pożyje długo. Ale się dali zrobić. No, tak jak widzicie, czołg nie jest zły, no, chociaż lekki, ale dobry jest. Skurczybyk. Dobra, <laughs> to by było na tyle. Okej. Dobra, na razie.